Dzień dobry Państwu, jest dzisiaj z nami Bartek Sokołowski. Hej.
Cześć, cześć, cześć wszystkim.
Jakbyś właśnie mógł nam trochę opowiedzieć o sobie, czym się zajmujesz, co robisz?
Oczywiście, słuchajcie, mam na imię Bartłomiej Sokołowski, jak już słyszeliście. Jestem deweloperem, przyjechałem do Was tutaj z Wielkiej Brytanii. Jak sama nazwa mówi, deweloper, czyli dewelopuję, czyli robię new buildy w Anglii i flipuję też również. Wcześniej były to flipy głównie, teraz już od 4 lat zajęliśmy się głównie nowym budownictwem na sprzedaż.
Jakie właśnie widzisz różnice w inwestowaniu w Polsce, a właśnie w Wielkiej Brytanii?
Myślę, że o łatwość prowadzenia spółki, czy to jest na pewno dużym atutem, ale no są plusy i minusy jak wszędzie, wiadomo. Niektóre rzeczy są lepsze, niektóre są, powiedzmy, na przykład jakieś pozwolenia, czy coś, jest to dłuższa droga, ale no ja tamten rynek znam od podszewki, więc ciężko mi też mówić o polskim rynku, bo tu akurat jest taka nie do końca moja wiedza pełna stosunkowo o Polsce, więc tam głównie się skupiam na tamtym rynku, więc to jest główny mój taki.
Właśnie, a jak pozyskujesz grunty pod deweloperkę? Zajmujesz się w ogóle tym?
Słuchaj, no mamy też, używam czy sourcerów, czy głównie z ogłoszeń takich internetowych. Dużo, dużo rzeczy wychodzi w normalnych takich portalach, powiedzmy, nie wiem, czy w Polsce też takie są, takie jak Zoopla czy Rightmove. Tam ogólnie ziemie wychodzą, czy są z pozwoleniami, czy jakakolwiek ziemia bez pozwolenia, której możemy dodać wartość przez planning, więc głównie to są w sumie internet.
A jakie właśnie widzisz takie różnice w mentalności? Pozyskiwałeś właśnie tutaj w Polsce mieszkania też, żeby właśnie stwierdzić, że są jakieś takie różnice właśnie w państwach, wiesz, o co chodzi, w osobowości.
Rozumiem.
Bo na przykład Amerykanie w ogóle się nie przywiązują do mieszkań, Polacy bardzo są sentymentalni. Czy widzisz takie różnice właśnie w UK?
Jednak ludzie, tak jak w Anglii, jednak jest to rynek bardziej nastawiony na wynajem. Nie muszą mieć swojego. Jeśli już, to jest coś takiego, że zmienia pracę, może zmienić dom. To nie jest takie jak właśnie w Polsce, że jesteśmy przywiązani. Dziadek wybudował, ojciec tam mieszka, ja też tam będę. Więc to jest trochę inna mentalność. Tam bardziej jest wszystko takie, jak powiedzieć, tymczasowe <laughs> w ten sposób. Ale tak, no jest na pewno jest różnica taka, że ludzie wolą na przykład wprowadzać się na gotowe domy, które są już kompletnie wykończone. Nie ma czegoś takiego jak stan deweloperski w Polsce, że ludzie sami sobie już po swojemu robią, kończą ten projekt.
Czyli nie ma rynku pierwotnego właściwie.
Nie, nie, nie. Wszystko musi być wykończone pod klucz, więc dywany, wszystkie podłogi. Głównie Nawet i trawniki też nie do końca, bo niektóre są takie projekty, które ludzie sobie dobierają podłogę czy jakieś inne takie elementy już końcowe, ale no ale tak, to jest jednak to wybierają zrobione domy, tak jak na flipach, musi być ładnie zrobiony. Czy na przykład na new buildach to chodzi też głównie o to, że jest gwarancja 10-letnia, to też im to jest dużym atutem. I mają spokój, po prostu wchodzą, rozpakują się swoje rzeczy i mieszkają w ten sposób. No.
Słuchaj, słyszałam, tak, odnośnie kredytowania. Teraz jakbym Cię mogła właśnie prosić o potwierdzenie, czy tak jest, czy nie. Czy łatwiej właśnie uzyskać kredyt w UK na nieruchomości, właśnie na budowę, właśnie na remonty, czy nie?
To zależy też od na budowie, jest tak, kupno domu jest procedura prawdopodobnie podobna jak w Polsce, czyli musi mieć zdolność kredytową. A jeśli chodzi o finansowanie deweloperki, no to jest ważne doświadczenie. Jeśli mamy doświadczenie, idziemy po prostu z planami do takiej firmy i dostajemy takie finansowanie. Lecz to też nie jest do końca konieczne, bo możemy to zrobić w ten sposób, że wejdziemy w spółkę z kimś, kto się na tym zna i po prostu dzięki tej osobie dostaniemy takie finansowanie, więc tak jak dla mnie to już to nie jest jakieś tam, w tym momencie też mamy kilka projektów naraz robimy, więc to już takie jakieś tam nie robi takiej wielkiej wow na mnie, ale na początku tak, to był taki stres i takie dziwne takie uczucie. Ale finansowanie jednak to jest, mam fajną opcję w Anglii, jest na przykład remortgage, którego w Polsce jeszcze nie ma na tym rynku.
Opowiesz coś o tym?
Coś takiego, że po prostu możemy na przykład zrobić, kupić nieruchomość powiedzmy pod wynajem, bierzemy jakiegoś zepsuty dom, znaczy zepsuty, jak to powiedzieć, rozwalony powiedzmy taki,
Tak, do remontu.
remontujemy go, wkładamy jakieś pieniądze w remont, za 6 miesięcy bierzemy przekredytowanie, czyli wyciągamy przez to kapitał, który włożyliśmy, o ta wartość nieruchomości wtedy w tym momencie rośnie i bierzemy po prostu jakby większy kredyt, kasa nam wraca z powrotem i możemy następny robić, a ten zostaje na przykład na wynajem i możemy to powielać, powielać. W ten sposób możemy robić portfolio nieskończone, tam nie ma czegoś takiego, że nam się kończy historia kredytowa i nie możemy więcej nieruchomości kupować.
Skalować, super.
Tam jest po prostu to jako buy to let, czyli jako wynajem, to jest, tam nie ma limitu. Po prostu jedna osoba może ile chce.
Super. A co się dla Ciebie liczy właśnie, jak Ty wyszukujesz grunty pod deweloperkę? Czy właśnie w dużych miastach inwestujesz, czy w mniejszych? Jaka lokalizacja ma dla Ciebie znaczenie?
Tak naprawdę to nie ma znaczenia. Znaczy nie ma znaczenia lokalizacja, chodzi o opłacalność. To jest minimum te 20%, jak deweloperzy mają w UK, mają 20% z GDV, czyli Gross Development Value, czyli z wartości ostatecznej całego projektu. Powiedzmy, budujemy dom, sprzedajemy go za 300, to ten 300 to jest właśnie ten Gross Development Value i od tego powiedzmy musimy zarobić 20% minimum.
Najlepiej jakby było około 30 albo więcej, no ale to ciężko, nie zawsze takie możliwości jest i to jest główny warunek, od czego, na jakim wybieramy taką działkę czy ziemię. Lokalizacja oczywiście, czym normalna płaska jest lepsza, jak na górach to już cięższy kaliber i na pewno nie będzie tak łatwo jak na normalny dzień. I głównie z planningiem, bo jest przyspieszone. Jeśli nie ma planningu, jest wtedy można się negocjować z vendorem, czyli sprzedającym, że na przykład możemy to kupić, ale pod względem zakładając, że dostaniemy planning, więc to takie są też kryteria do kupna, ale głównie z planningiem, po prostu ułatwiamy sobie życie, jedziemy z planów, bam, bam, bam i budujemy.
Mhm. A myślałeś właśnie o kwaterach tam w swojej lokalizacji? Dzisiaj mamy właśnie szkolenie z kwater.
Wiem.
Rozważałeś to?
Rozważałem, mamy coś takiego jak HMO w Anglii, które są, wynajem jest na pokoje, ale kwatery to są jakby pracownicze, więc to jest coś takiego bardziej jak service accommodation.
Mhm.
W sensie chyba ten deseń można to porównać. Ja ogólnie powiem wam, że wolę jednak budować na sprzedaż albo zostawiać to pod wynajem na pojedyncze rodziny, czy na przykład wybudować jakiś blok i zostawić go całkowicie na wynajem. I dla pojedynczych rodzin po prostu całe mieszkanie oddajemy jednym tym, niż się bawić na pokoje. Dla mnie to, no nie, po prostu nie czuję tego. Nie mówię, że to nie jest że coś złego, bo na tym są o wiele większe pieniądze niż na pojedynczym wynajmie, ale to ma swoje plusy i minusy. Jeśli ktoś to lubi i jedzie w tym kierunku, ja pozostaję przy tej strategii, którą robię.
Mhm. Dla kogo w ogóle byś polecił właśnie te dzisiejsze szkolenia?
To na pewno jest to miejsce na pewno dla ludzi, którzy coś chcą zmienić i myślą o czymś takim właśnie, że sami mogą coś osiągnąć. Na pewno najlepiej inwestować w siebie, a dzięki takim właśnie spotkaniom jest to jedna z lepszych szans, żeby posłuchać, dowiedzieć się czegoś nowego. Każdy z prelegentów wnosi coś wyjątkowego, coś innego, więc jest na pewno wachlarz cały, w którym możemy się, w którym kierunku ukierunkować, powiedzmy biznesowo, że możemy brać tą opcję, którą no, jak woli. Albo po prostu dowiedzieć się czegoś nowego.
Mhm.
Po prostu lubię Mariusza i tyle. To jest takie coś, że ogólnie do Polski zacząłem częściej przyjeżdżać i na takie właśnie wydarzenia, tak samo jak czy do Kuby Midla, czy ogólnie lubię ten klimat tutaj, podoba mi się.
No.
I to jest, a atmosfera ogólnie jest bardzo, bardzo miła tutaj na takich spotkaniach. Jest też taka, jakby nie było, odskocznią poznawanie nowych ludzi, kontakty, to są właśnie główne, dla mnie to są główne kontakty. To, co ja dzięki takim właśnie spotkaniom uzyskuję, to są właśnie nowe znajomości, kontakty, które są w biznesie, są koniecznością, moim zdaniem.
Mhm. Super. I tak to sklamrujmy, że biznes to relacje, tak?
Biznes to ludzie i relacje. To jest klucz.
Super. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.